Heja, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj nakręcam kolejny trening i kolejną pięciominutówkę. Jest piękna pogoda, chcę się trenować, więc działajmy. Włączam czas. Start. trzy, dwa, jeden, hop. Zaczynam od skipu C. Jesteś na wprost, delikatnie na palcach. Ręce mam przy pośladkach, uderzam sobie piętami o ręce. Pełne zgięcie kolana, brzuch napięty, sylwetka spionizowana. Spokojny oddech, spokojne tempo. Lecimy. Jeszcze chwileczkę. Patrzę na zegarek, dwie sekundy dosłownie. Elegancko. Zmiana ćwiczenia. Kolana razem, kostki razem. Dłonie pod barkami równiutko. Brzuch napięty, czekam na start. Prawa. Wydech. Zwróć uwagę, że moja dłoń jest równo pod prawym barkiem. Za każdym razem kładę tam łokieć. Ćwiczy triceps, ćwiczy cała obręcz barkowa. Czuję klatkę piersiową. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jestem napięta, korpus jest ustabilizowany. Siadam i chwila luzu. Niech ręce mi odpoczną. Zaraz będzie to samo na lewą stronę. Pozycja startowa. Ekstra. Jadę lewa. Bardzo Cię proszę. Tutaj bardzo dobrze to widać. Tu gdzie mam łokieć, tu daję rękę zaraz przy klatce piersiowej, żeby nie było takiego efektu, dobra? Że skracasz sobie ruch i przekładasz sobie dłonie, dobra? Nie. Prawidłowo. Od lewej strony pełny zakres ruchu. Dźwigam ciężar ciała na swoich rękach. Jeszcze chwileczkę. Ekstra. Idziemy do góry. Teraz przygotowuję się do przysiadu. Stopy na wprost, kolana na wprost, spięte do brzucha, dłonie przede mną, siad, wydech, dodaję palce, wracam. Na końcu ruchu angażuję łydki. Wydech i wydech. W trakcie powstawania robię wydech. Super. Zwróć uwagę, jest to dla mnie bardzo ważne, żebyś nie robiła czegoś takiego, dobra? Nie ma dopięcia, nie ma wypchnięcia miednicy. Przed właśnie linię neutralną i zmiana ćwiczenia. Dobra, kolejne ćwiczonko. Pozycja startowa. Na razie wykonujemy wersję light. Lewa, hop, hop, góra i wyskok. Lewa, cały czas lewa noga, wyskok, lewa, wyskok, lewa. Dla, bardzo dla mnie ważne jest to, żebyś nie lądowała w takiej pozycji, dobra? Biodro jest cały czas delikatnie w górze, na napiętym brzuchu.
Dokładnie prostuję lewą, dokładam prawą, lewa, prawa i góra. Jeszcze chwileczkę. Ekstra. Dobra. Pierwsza część za nami, zaraz powtarzamy ćwiczenia. Powtarzamy je po raz drugi. Ekstra. Skipce. Uspokój oddech. Delikatnie na palcach. Z napiętym brzuchem. Stałe tempo. Mocno. Możesz przyspieszyć. Pięty uderzają o pośladki. Jeszcze pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ekstra. Zmiana ćwiczenia. Jestem w dole w pozycji babski, babski pompki. Zaczynamy od prawej ręki. Jadę. Raz. Zwróć uwagę, że mój korpus nie buja się, dobra? Nie wykonuję ćwiczenia całym ciałem. Muszę być spięta, ustabilizowana, patrzeć prosto przed siebie i w ziemię. Wydech mocno. Na napiętym brzuchu staram się pracować wyłącznie rękami, obręczą barkową. Mocny wydech. Ekstra. Chwila luzu. Łapię oddech w pozycji spoczynkowej. Startowa pozycja i lewa. Kolana razem, stopy razem. Bardzo Cię proszę, nie krzyżuj nóg, dobra? Kostki są razem, bez krzyżowania. Pośladki muszą być lekko spięte, brzuch spięty. I pracujemy. Jeszcze chwilkę. Trzymaj małe tempo. Ekstra. Góra. Idziemy do przysiadu. Pion, stopy na wprost. O, wszystkie już znamy przysiad, także standardowe ćwiczenie, które daje bardzo fajny wycisk na pośladki i nogi, nawet w warunkach domowych. Dodaję ręce dla równowagi i dla utrzymania tempa. Pamiętaj, dopnij bioderko, dopnij brzuch i dopiero w tej pozycji wychodzę sobie na palce. Bez przepchnięcia biodra do przodu, dobra? Bo przedtem nie skończyłam tłumaczyć. Ekstra. Ostatnie ćwiczenie, teraz cały czas prawa noga. Gotowa? Ja czekam na sygnał. Lecę. Prawa. Dokładam lewą, góra, wyskok. Prawa. Dokładam lewą, wydech. Trzy.
Cztery. Pięć. Zwróć uwagę, że kładę ręce na wprost, dobra? Dłonie absolutnie nie obracaj w taki sposób, jak teraz ułożyłam. Na wprost wszystko. I wydech. Mamy to. Bardzo Ci dziękuję za tą szybką rozgrzeweczkę. Zapętl trzy cztery razy, jeżeli jesteś podstawowa, pięć sześć razy, jeżeli jesteś zaawansowana. I co? Zaraz będzie kolejny trening. Pa, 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 pa!